Grzegorz Boratyn, witam i zapraszam na aktualności. Zaczynamy jak zwykle od tematów dnia w skrócie. Skarga do Trybunału. Ponad czterdzieści powiatów żąda zmiany przepisów.
Mamy tutaj do czynienia z naruszeniem zasady równości obywateli wobec państwa.
Będzie wsparcie dla rolników poszkodowanych przez suszę.
Straty mogą sięgać pięćdziesiąt procent wydajności z hektara.
Odwołanie pana Franciszka rozpatrzone. Orzecznik zmienił zdanie.
Możliwe, że można to tak odebrać, że to jest przyznanie się do błędu.
Najlepsze z czterech tysięcy zdjęcie z Podkarpacia trafi do National Geographic Polska. Na początek protest czterdziestu siedmiu powiatów z całej Polski, także podkarpackich. Nie zgadzają się z jednym z zapisów ustawy okołobudżetowej. Dotyczy wydawania środków z subwencji oświatowej na szkolnictwo i terapię niepełnosprawnych. Powiat strzyżowski wystąpi do Trybunału Konstytucyjnego o stwierdzenie zgodności z konstytucją spornego artykułu trzydzieści dwa tej ustawy.
Specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy we Frysztaku, gdzie dziś zapadła decyzja o skierowaniu wniosku do Trybunału Konstytucyjnego, ma pod opieką blisko dwieście dzieci z różnymi rodzajami i stopniem niepełnosprawności. Dzięki pieniądzom z subwencji oświatowej przekazywanym przez powiat, a do powiatu kierowanym z budżetu państwa, niepełnosprawni mogą tu liczyć na rehabilitację, zajęcia w specjalistycznych pracowniach i terapię, taką jak ta prowadzona z niepełnosprawnymi intelektualnie metodą Tomatisa.
Ta terapia umożliwia jakby podniesienie ich tych możliwości intelektualnych, jakiś taki wzrost poprawy w zakresie koncentracji uwagi, pamięci.
Toczący się spór, który zmobilizował czterdzieści siedem powiatów z całej Polski, nie dotyczy wysokości subwencji oświatowej, a mówiąc najprościej, znaczenia tej jej części, która przeznaczana jest na takie zadania. Zdaniem starosty nie tylko powiatu strzyżowskiego, to ingerencja w samodzielność samorządów. Jako przykład starosta podaje właśnie ten ośrodek. W jego utworzenie powiat zainwestował środki ze swojego budżetu. Pieniądze poszły na wsparcie niepełnosprawnych, ale z subwencji już kredytu na ten cel nie można spłacać, bo zgodnie ze spornym artykułem byłoby to naruszenie dyscypliny finansów publicznych.
W przyszłym roku będzie to oznaczało zaciągnięcie kredytu na funkcjonowanie pozostałych szkół. No i dlatego jest z tym Jest z tym poważny problem, który nie powinien istnieć, bo przez piętnaście lat funkcjonujemy w, jako powiat strzyżowski. W samych specjalnych ośrodkach szkolno-wychowawczych zainwestowaliśmy ponad siedem milionów złotych. trzy i pół miliona to są środki, które wygospodarowaliśmy ze swojego budżetu bądź z kredytów, po to, żeby te ośrodki oferowały usługi na najwyższym poziomie.
Związek Powiatów Polskich ocenia, że ingerencja administracji rządowej utrudnia racjonalne gospodarowanie pieniędzmi.
One są zagwarantowane w ten sposób, że jeżeli są na przykład klasy integracyjne, to należy w bezsensowny sposób wyłączyć, która żarówka świeci dla dziecka niepełnosprawnego, a która dla normalnego, co jest absurdem.
Składając wniosek do Trybunału Konstytucyjnego, powiaty będą też zwracać uwagę na inne, ich zdaniem niekonstytucyjne zapisy.
Mamy tutaj do czynienia z naruszeniem zasady równości obywateli wobec państwa, gdyż kwestionowany przez nas przepis różnie traktuje uczniów i wychowanków poszczególnych placówek w zależności od charakteru tej placówki.
Jednocześnie, zdaniem Związku Powiatów Polskich, obecne uregulowania niesłusznie gwarantują podobne środki na pomoc w walce z różnymi rodzajami niepełnosprawności. Tymczasem w rzeczywistości związane z tym wydatki są różne.
Dziś temperatura w regionie trochę spadła, ale deszczu jak nie było, tak nie ma. Problemy z powodu suszy zgłosiło już ponad tysiąc dwieście rolników. Gminne komisje oszacują straty i te szacunki będą podstawą do ubiegania się o pomoc finansową. Efekt cenowy suszy widać już na targowiskach i giełdach. Owoce są coraz droższe.
Grubszy portfel przyda się teraz podczas zakupów, na przykład na targowiskach. Zdrożały wszystkie krajowe owoce. W Rzeszowie trudno kupić maliny w dobrej cenie. Jeśli już są, cena za niewielki pojemnik sięga aż siedmiu złotych. Podrożały, bo jest ich bardzo mało. Droższe są też poszukiwane na przetwory śliwki, kosztują około trzech do czterech złotych za kilogram. Również podrożały warzywa. Wszystko średnio o około dwadzieścia do trzydziestu procent w porównaniu z ubiegłym rokiem.
Ręce opadają, wszystko wysycha, wszystko jest brzydkie, drożeje, także no nieciekawie to wygląda. Nawet zwykły kalafior, taki wrześniowy kalafior jest zawsze piękny, a w tej chwili jest brzydki, robaczywy, żółty.
Wyższe ceny to na pewno problem klientów, ale jeszcze większy mają producenci. To, co stało się na polach i plantacjach, spędza im sen z powiek.
Wszystko niewykształcone, które ziarno.
Tak niskich plonów zbóż, ziemniaków i kukurydzy nie notowano od lat.
Straty mogą sięgać pięćdziesiąt procent wydajności z hektara, nie? W gospodarstwie.
Szacuję między trzydzieści a pięćdziesiąt procent.
Czyli bardzo dużo. A jeśli chodzi o zboża?
W granicach trzydziestu procent.
Każdy z rolników, kto przez suszę poniósł straty sięgające minimum trzydziestu procent produkcji z ostatnich trzech lat, może starać się o pomoc finansową od państwa. Musi mieć jednak oszacowane straty przez gminne komisje. To warunek, by dostać odszkodowanie, a o wielkości wsparcia zdecyduje między innymi ubezpieczenie upraw.
Przewidujemy dwa pakiety pomocowe dla tych rolników, którzy gospodarują w ramach W ramach sadów i, i, i krzewów owocowych pomoc przewidywana jest do wysokości osiemset złotych do hektara zniszczonych upraw, dla, do pozostałych upraw czterysta złotych do hektara zniszczonej uprawy.
Na Podkarpaciu do tej pory ponad tysiąc dwieście gospodarstw wystąpiło do gmin z wnioskami o szacowanie strat, ale ta liczba z dnia na dzień wciąż rośnie. Rząd chce pomóc rolnikom za pomocą odszkodowań, ale też dopłat do preferencyjnych kredytów na wznowienie produkcji. Możliwe są też odroczenia płatności składek K R U S i ulgi w podatkach rolnych.
Gościem aktualności jest pan Marian Żał z Wydziału Rolnictwa Urzędu Wojewódzkiego w Rzeszowie. Witam pana.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Ponad tysiąc dwieście rolników. Jakie szkody zgłaszają najczęściej?
Najczęściej są to w tej chwili szkody dotyczące ziemniaków, dotyczące kukurydzy, dotyczące częściowo traw. To są te, które aktualnie są zgłaszane.
Czy jeśli chodzi o ziemniaki, bo słyszeliśmy, że w niektórych gminach to jest nawet tak, że no dziewięćdziesiąt procent ziemniaków, upraw ziemniaków to jest po prostu no, no katastrofa, jeśli chodzi o tę uprawę.
Rzeczywiście y, mogą być takie sytuacje, aczkolwiek w tej chwili trwają prace komisji, tak jak było tu wspomniane, które szacują i one rzeczywiście ostatecznie pokażą, ocenią skalę zniszczenia.
Ocenią skalę zniszczenia.
Niemniej jednak zgadzam się z tymi tutaj wypowiedziami rolników. Z tych, które już zostały oszacowane w gospodarstwach, zniżki plonów wynikają, gdzieś kształtują się w granicach czterdzieści do sześćdziesięciu procent. Przy czym muszę powiedzieć, że w ostatnim raporcie z monitoringu suszy faktycznie na terenie województwa podkarpackiego wykazano największe zagrożenie dla upraw ziemniaków i dla upraw roślin strączkowych.
Czy możemy się w takim razie spodziewać albo obawiać właściwie, czy, że te ziemniaki za parę tygodni będą znacznie droższe niż teraz?
To znaczy, można tak sądzić, ponieważ jedna jest jeszcze taka prawda, że na terenie województwa podkarpackiego mamy gleby nieco cięższe jak w innych regionach kraju. I tak naprawdę zawsze tej wilgoci nieco więcej jest tam magazynowanej. Chociaż jeżeli nadal będzie utrzymywać się właśnie taka temperatura wysoka, jak jest dotychczas, to i ta wilgoć się skończy i faktycznie mogą one się, niekorzystnie się to może odbić na plonach ziemniaków. Dotychczas, jak powiedziałem, z tych oszacowanych na wysokości czterdzieści do sześćdziesięciu procent te straty dotyczą.
Teraz jeszcze słowo o pomocy. Czy rolnicy, których uprawy nie były ubezpieczone, mogą się starać o pomoc?
Tak, mogą się, tak jak pan dyrektor Ordyczyński powiedział, Będzie ta pomoc w programie rządowym w granicach osiemset dla upraw sadowniczych, czterysta dla pozostałych. Warunek, że pięćdziesiąt procent co najmniej upraw jest ubezpieczone od co najmniej jednej z tych klęsk, między innymi suszy. Natomiast w pozostałych przypadkach e, będzie obniżona ta pomoc do wysokości pięćdziesięciu procent z tej wielkości. Poza tym w każdym z tych przypadków jest istotne, i to chyba należy podkreślić szczególnie, że wszyscy rolnicy, którzy odczują czy zaobserwują e, straty w swoich e, uprawach, winni jednak mimo wszystko zgłaszać się do e, komisji gminnych o wyszacowanie, bowiem każda pomoc, jaka będzie funkcjonować, ich jest więcej, tych form pomocy, będzie uzależniona od oszacowania i posiadania tego protokołu.
Marian Żał, Urząd Wojewódzki, bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie, do widzenia.
Historia pana Franciszka z Czudca, któremu amputowano nogę, a mimo to lekarz orzecznik uznał go za umiarkowanie niepełnosprawnego, poruszyła wiele osób. Pokazaliśmy w aktualnościach, jak orzeczenie o stopniu niepełnosprawności może wpływać na ludzkie życie. I lekarz zmienił zdanie. Przyznał panu Franciszkowi znaczny stopień niepełnosprawności, ale tylko na rok. Relacja Karoliny Ciesielskiej.
Lekarz z Powiatowego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności w Strzyżowie rozpatrzył odwołanie w ubiegłym tygodniu. Wczoraj dokument trafił do rąk pana Franciszka.
W tej chwili uznał znaczny stopień uszczerbku na zdrowiu, co się wiąże no, z dawną pierwszą grupą inwalidztwa. Bo tak to wynika, no, no wiadomo, że przecież bez nogi to co może być innego.
Jeszcze tydzień temu nie było to wcale takie oczywiste.
Wglądu w dokumentację, tylko powierzchownie.
I choć pan Franciszek cieszy się, że lekarz zmienił zdanie, pozostaje jedno ale. Znaczny stopień niepełnosprawności orzecznik przyznał mu tylko na rok.
No nie wiem, jak to widzą dalej, bo no, trudno i dalej znów, jak się dożyje oczywiście, za rok czasu znów trzeba chodzić po lekarzach, chirurgach, brać zaświadczenie, wypisywać wniosek, zawozić, czekać na komisję, znów żeby ktoś jechał. No także to trochę, no nie wiem, no, trochę to nie po mojej myśli.
Orzecznik nie mógł stanąć przed naszą kamerą, aby uzasadnić swoją decyzję. Obowiązuje go bowiem tajemnica lekarska. O wyjaśnienia poprosiliśmy więc przewodniczącą Powiatowego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności w Strzyżowie.
Po to jest procedura odwoławcza. Wszędzie tak jest, że lekarz ma prawo zmienić swoją decyzję po ponownej analizie i zapoznaniu się z faktami przytoczonymi w odwołaniu.
Możliwe, że można to tak odebrać, że to jest przyznanie się do błędu.
Pan Franciszek stracił nogę w ubiegłym roku. Lekarze musieli ją amputować, bo po operacji nastąpiły poważne komplikacje. Mężczyzna od lat choruje na miażdżycę. Zagrożona jest także jego druga noga. Dlatego dziwi go, że orzeczenie nie mówi o znacznym stopniu niepełnosprawności już na stałe. Dla urzędników sprawa nie jest jednak taka prosta.
Biorąc pod uwagę możliwość poprawy funkcjonowania nie tylko pod względem medycznym, poprzez leczenie, rehabilitację, czy nawet zaopatrzenie w przedmioty ortopedyczne, może to poprawić jego funkcjonowanie i dlatego pewno przyznane jest tylko na rok.
W praktyce to oznacza, że stopień niepełnosprawności może być uzależniony od tego, czy na przykład korzysta z protezy. Na razie pan Franciszek ma zamiar starać się o dofinansowanie z PFRON-u na likwidację barier architektonicznych.
Będę w Strzyżowie na tego, to może tam mnie ktoś zawiezie na tego, porozmawiam z nimi konkretnie, co tam, czy należy jakieś to dofinansowanie na tą kostkę, czy na coś jeszcze, no nie wiem, czy tą łazienkę, no zobaczymy, co oni odpowiedzą na ten temat.
Pieniądze będą potrzebne zwłaszcza na budowę łazienki na parterze, bo dziś pan Franciszek, chcąc skorzystać z toalety, musi pokonać strome schody. Jako osoba ze znacznym stopniem niepełnosprawności mężczyzna może też starać się o zasiłek pielęgnacyjny, a osoba, która będzie mu pomagać w codziennym życiu, o zasiłek opiekuńczy.
Codziennie tysiące osób chorych i niepełnosprawnych walczy o to, żeby zatrzymać rozwój choroby i dać sobie szansę na w miarę normalne życie. W przypadku dzieci najważniejsza jest dobra rehabilitacja i nowoczesny sprzęt. Nie wszystkich rodziców na to stać. Karol Mędrala, licealista z Rzeszowa, chce udowodnić, że każdy z nas może pomóc.
Dwunastoletni Konrad Sieniawy urodził się z głębokim porażeniem mózgowym. Chłopiec nie mówi, nie może chodzić, a nawet samodzielnie siedzieć. Żeby choroba się nie pogłębiała, Konrad potrzebuje stałej i kosztownej rehabilitacji. Ćwiczenia dają efekty, ale wiążą się z codziennymi podróżami samochodem, w czasie których chłopiec cierpi.
Wszystkie foteliki, które są dla dzieci w sklepach, są po prostu już za małe na Konrada i no i po prostu jemu nogi cierpną i nie jesteśmy w stanie go przewieźć, bo po turnusach jeżdżę prawie po całej Polsce. Najdalej to jeździmy tam pod Piłę i to jest właśnie ten problem, że w tym roku, żebym nie pojechała ze względu braku foteliku, bo Konrad nie ujedzie dziesięć godzin w samochodzie.
Koszt specjalistycznego fotelika to siedem i pół tysiąca złotych, a taki wydatek przerasta możliwości rodziny. W podobnej sytuacji jest tysiące dzieci i rodziców. Właśnie z myślą o nich siedemnastoletni Karol Mędrala z Rzeszowa razem z grupą przyjaciół założył fundację Od siebie dla innych, w ramach której działa portal Aukcja Życia. Pomysł jest bardzo prosty. Na stronie internetowej aukcji każdy może wystawić dowolną rzecz na licytację, a cała kwota z jej sprzedaży trafi prosto do wybranego przez darczyńcę malucha.
Dostrzeżenie właśnie tego tak Na żywo zobaczenie, jak wygląda życie tych dzieci, że, no, że nie mają łatwo, prawda, że choroba ich dość mocno doświadczyła. Też tutaj nas umacnia w pewnym, w pewnym sensie i, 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 i pozwala nawiązać taką szczególną więź z tymi dziećmi.
To wzbudziło z nas taki niesamowity wdzięczność za to, że my możemy żyć w jakkolwiek sposób normalnie, że my nie jesteśmy dotknięci jakimiś większymi problemami czy chorobami, bo każdy problem w obliczu problemów tych dzieci to jest dosłownie nic.
Konradowi i innym podopiecznym Aukcji Życia można też pomóc, wpłacając pieniądze na konto fundacji Od siebie dla innych.
Paweł Kukiz ogłosił dziś zmiany na listach wyborczych swojego ugrupowania do Sejmu. Dotyczą one także listy w okręgu rzeszowskim, gdzie na pierwszej pozycji znalazł się Maciej Masłowski z Rzeszowa, a dotychczasowa jedynka Maciej Miłosz został przesunięty na miejsce czwarte. W powiatowych urzędach pracy w regionie widać tłum bezrobotnych. O tej porze roku to nic dziwnego. Wakacje się skończyły i absolwenci zaczynają szukać pracy. W Rzeszowie nie wszyscy bezrobotni są w stanie zarejestrować się w dniu zgłoszenia i są odsyłani na następny dzień.
Od poniedziałku mamy tutaj kolejki, to dość duże kolejki. W dniu wczorajszym w samym tylko Rzeszowie pojawiło się prawie sto osób, którymi niestety nie poradziliśmy sobie z tego względu, że są to określone możliwości zarówno kadrowe, jak i techniczne, a przecież doba ma tyle, ile ma i, i, i dzisiaj sytuacja chyba się powtórzy. Zaniepokojony jestem tym, ponieważ no, trwa przecież sezon. Wydawałoby się, że ludzie powinni pracować, wydawałoby się, że nie powinno być zwolnień. No, z przykrością muszę powiedzieć, że to bezrobocie w Rzeszowie i w powiecie rzeszowskim nie spada, mimo że, że naprawdę dokładamy wiele wysiłków. Zwalniają między innymi W S K, ale dość dużo ludzi niestety odchodzi ze względu na płacę. No i pojawiła się grupa młodych ludzi, która no, póki co zrobiła sobie wakacje po ukończonych szkołach.
Bieżąca woda z kranu, koniec z wywożeniem szamb. Do końca roku gminy muszą uszczelnić system kanalizacyjny w miejscowościach powyżej dwóch tysięcy mieszkańców. Jeśli tego nie zrobią, Unia Europejska będzie naliczać Polsce kary. W regionie dużo takich inwestycji jest w trakcie realizacji. Relacja Beaty Bartman.
Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami. Tak mogłaby się zaczynać opowieść o wsi Gorajec w gminie Cieszanów na Podkarpaciu. Mieszka tutaj tylko kilkadziesiąt osób, z dala od głównych dróg. W takich miejscowościach wodociąg czy kanalizacja może się wydawać marzeniem. Tu to marzenie niedawno się spełniło.
Spełniło się dlatego, że gmina uznała, że na niedoinwestowanych przygranicznych, ale niezwykle malowniczych terenach Roztocza szansą może być turystyka. Atrakcją, która każe turystom dotrzeć w ten odległy zakątek, jest unikatowa drewniana cerkiew na podkarpackim szlaku architektury drewnianej, jedna z najstarszych w Polsce. Właśnie w jej sąsiedztwie, w dawnej opuszczonej szkole tysiąclatce, powstał ośrodek turystyki aktywnej Huta Gorajec. Bieżąca woda z nowego wodociągu i kanalizacja dla właścicieli były argumentem do tej inwestycji.
Dla nas to jest takie wielkie okno na świat i rzeczywiście od tych siedmiu lat, od kiedy tu jesteśmy, to ta wieś chyba no, bardzo się otworzyła. Nawet droga, którą Państwo przyjechali, była początkowo taką naprawdę bardzo złą technicznie, a w tej chwili każdym autem można tu bezpiecznie przyjechać.
Oczywiście wodociąg i kanalizacja są niezwykle ważne dla mieszkających tu na stałe od kilkudziesięciu lat.
Tędy nam ta kanalizacja idzie. O, stamtąd zaczęły, tam jest odpływ. Jeden, drugi na końcu wioski.
W suche lata, takie jak tegoroczne, mieszkańcy mieli problem z wysychającymi studniami. Niektórzy musieli przewozić wodę z jednej studni do drugiej.
My obydwoje z mężem beczki na kapustę, dwie na wózek i traktor przypinały i tak żeśmy woziły tę wodę. Żeby miały my się w czym wykąpać i centralne napalić. Chyba bez dwie zimy. Ja was przeproszę, bo jedzie sklep.
Do Gorajca dociera tylko obwoźny sklep, a wodociągu i kanalizacji mogą teraz wsi pozazdrościć duże gminy w innych częściach Polski.
I jesteśmy bardzo zadowoleni z tej inwestycji, bo wcześniej jednak były trudności z tym. Te szamba to utrudnienie, trzeba wywozić, trzeba, a w tej chwili jest bardzo pięknie, ładnie.
Rodzina Ludwika Kudyby prowadzi w Gorajcu pięćdziesięciohektarowe gospodarstwo. Jest dwanaście krów i dziennie do mleczarni oddaje się tu dwieście litrów mleka. Wodociąg i kanalizacja przy takiej działalności to podstawa. Gmina Cieszanów zbudowała sieć, korzystając z programu rozwoju obszarów wiejskich.
Obejmuje ona miejscowości Gorajec, Dąbrówkę, Doliny, część miasta Cieszanów oraz e, część e, miejscowości Dachnów. Cały projekt kosztował około milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy, dofinansowanie e, w granicach miliona złotych.
Wystarczyło na kilometr wodociągu i osiemnaście kilometrów kanalizacji. Tym samym cała gmina jest już skanalizowana i ma dostęp do bieżącej wody.
No i w takim wodno-kanalizacyjnym rankingu województw Podkarpacie jest w środku listy. W porównaniu z innymi regionami Polski lepiej jest u nas z dostępem do kanalizacji, gorzej z gwarancją bieżącej wody z wodociągu. A na koniec wyjątkowe zdjęcie autorstwa Szczepana Podolca z Rzeszowa. Zwyciężyło w konkursie Lasów Państwowych i magazynu National Geographic Czas na las. Pan Szczepan połączył dwie swoje pasje, fotografię i wspinaczkę sportową, i znalazł się na szczycie.
Skupienie, cierpliwość oraz wytrwałość w dążeniu do celu. To zdaniem Szczepana Podolca umiejętności, których uczy wspinaczka sportowa. Wspinanie w zamkniętej hali nie równa się jednak wspinaniu po prawdziwych skałach, twierdzi pan Szczepan i dodaje, że to właśnie w plenerze zrodziła się jego kolejna pasja, czyli fotografia. Jej efekt to między innymi to zdjęcie wspinacza na piaskowcowych turniach zrobione w pięknych lasach w okolicach Krosna. Właśnie ta fotografia zdobyła pierwszą nagrodę w konkursie Lasów Państwowych oraz magazynu National Geographic w kategorii ADVENTURE, czyli przygoda.
Ja myślę, że przede wszystkim ym, wspinanie bardzo dobrze wpisało się właśnie w tą kategorię, tak? Był temat las i był temat przygoda. Moim zdaniem połączenie wspinaczki z lasem, akurat skały, które mamy tutaj w okolicach Czarnorzek, są w pięknych lasach i po prostu myślę, że to przede wszystkim zadecydowało. Oprócz tego jakieś tam fajne światło, które tam y, akurat na tą skałę pada. No ja to akurat wykorzystałem i, i dzięki temu powstało zdjęcie.
Na konkurs nadesłano ponad cztery tysiące zdjęć, jednak zdaniem przewodniczącej jury Martyny Wojciechowskiej to właśnie prace Szymona Podolca najlepiej pokazują, że las to doskonałe miejsce dla wszystkich, którzy poszukują pięknych krajobrazów, dzikiej natury, a także adrenaliny i przygody. Pan Szczepan zachęca wszystkich młodych ludzi, by jak on wspinali się na szczyt i odkrywali swoje pasje. Liczy też na kolejne sukcesy. Póki co jego zwycięskie zdjęcie zostanie opublikowane na łamach najnowszego numeru National Geographic Polska.
A my zachęcamy do obejrzenia prognozy pogody już za chwilę. Życzę Państwu miłego, spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.